Cześć, mam tutaj boczek drzwi z Golfa. Będę starał się wykleić tutaj ten dekor. Zostały mi już tylko dwa dekory do wyklejenia. Cała reszta auta jest gotowa. Zanim wam to pokażę, nie nazywajmy tego tutorialem, tylko bardziej takie za kulisami. Nie jestem profesjonalistą, jeżeli chodzi o oklejanie, więc na pewno popełnię tu trochę błędów. Nie chcę, żebyście się wzorowali na tym. Pokażę Wam, jakie folie tutaj mamy do wyboru, więc najbardziej popularny oczywiście jak zawsze jest carbon, którego szczerze i z całego serca nienawidzę. Jest nudny, wszyscy go używają, błyszczy do tego, no bez sensu. Jest taki czarny połysk, który wygląda bardzo blisko tego Piano Black z Volkswagena, no ale to jest dość niepraktyczne, bo razi i kurzy się niesamowicie. Szary matowy z metalikiem, to wygląda dość fajnie na elementach. Mamy czarny mat, tylko to się strasznie mocno palcuje, ale jak jest czyste, to robi wrażenie. Są oczywiście jakieś folie kolorowe, coś w połysku, coś matowego. Jest taka fajna folia, którą miałem w Volvo V50 i C30. To jest chyba Black Dune i ona się super sprawdza, jeżeli macie pojedynczy jeden duży element, bo spasowanie tego wzoru między elementami, tak jak w Golfie 7 tam mamy 5 albo 6 elementów deski rozdzielczej koło siebie, spasowanie tego wzoru między elementami, no to by było wyzwanie, że tak powiem. A tutaj macie tę folię, którą ja wybrałem, którą mam już tam położoną w samochodzie. Tylko niech nam tutaj kamera wyostrzy, żebyście zobaczyli, jak ten wzorek wygląda. Może go tutaj gdzieś położę, może się wtedy uda. To jest taki czarny heksagon, folia strukturalna. Także te heksagony tutaj są wyczuwalne pod palcem. Dobra, pokażę Wam to na samochodzie, jeżeli uda mi się wykleić. A teraz się biorę do roboty.